Zadajmy sobie dwa kluczowe pytania. Po pierwsze, dlaczego menedżerowie sprzedaży nie realizują celów i prognoz sprzedaży? I na czym powinno polegać inteligentne ustalanie celów i zarządzanie ich realizacją? W ICAN Institute stosujemy model, który nazywamy A C R. Aktywności, cele, rezultaty. No i teraz w tradycyjnym modelu zarządzania sprzedażą punkt ciężkości jest w tym środku, czyli ustalamy jakieś cele, na przykład liniowy menedżer sprzedaży dostał dyrektywę od swojego dyrektora sprzedaży, że sprzedaż ma wzrosnąć o dwanaście procent, no i później zastanawia się, przekazuje tą dyrektywę w dół i od każdego ze swoich handlowców, którzy mają jakieś terytoria czy obszary funkcjonowania, zwiększcie sprzedaż o tyle i tyle. Ale czy to stanie się magicznie? No nie stanie się magicznie, dlatego że jeśli handlowcy czegoś nie zmienią w tym, co robią każdego dnia, to to się nie stanie. W związku z tym potrzebny jest nam inny model. I to jest model, który łączy ze sobą trzy kluczowe elementy. Rezultaty, które są oczekiwane od zespołu sprzedażowego, a dalej od sprzedaży jako całości. Z tych oczekiwanych rezultatów wynikają pewne cele, ale te cele muszą być przełożone na konkretne aktywności sprzedawców. I co to oznacza konkretnie, co to oznacza w praktyce? Więc musimy rozróżnić dwie fazy. To jest faza planowania i faza realizacji. Czyli faza planowania zawsze zaczyna się od rezultatów. Czyli załóżmy, na szczeblu zarządu firma stworzyła pewną strategię dla organizacji, która dla organizacji jako całość założyła, że organizacja chce zwiększyć przychody o piętnaście procent, zyski o tyle i procent, ma inne jeszcze cele, powiedzmy, jakościowe. No i teraz zwykle na podstawie tej ogólnej strategii organizacji jest to przekładane na strategię sprzedażową, która jest bardziej już precyzyjna z punktu widzenia dotarcia do konkretnych grup klientów i sprzedaży konkretnych grup produktowych. Ale nawet jeśli już skaskadowaliśmy z góry organizację te oczekiwane rezultaty na poziom sprzedaży jako, cało, jako całości, no to sprzedaż jako całość składa się z pewnych zespołów sprzedażowych. No i dalej musi nastąpić co podział, jakich rezultatów mają dowieść poszczególne zespoły sprzedażowe. Ile, jeśli mamy pięć zespołów i e, jak podzielić przychody? Zespół pierwszy ile ma przywieźć, zespół drugi ile ma przywieźć, zespół trzeci ma, ile ma przywieźć, zespół czwarty ile ma przywieźć. I dopiero wtedy, jeśli mamy te rezultaty ustalone, to możemy się zastanowić, jakie powinny być cele sprzedażowe.
I te cele sprzedażowe mogą dotyczyć takich rzeczy jak, no dobrze, no to jeśli chcemy osiągnąć te rezultaty, no to na nie będzie się składać sprzedaż określonych produktów w takiej, a nie innej proporcji. E, takich klientów, a nie innych, na tych rynkach, a nie innych. E, część tego wzrostu będzie oznaczała, że będziemy pozyskiwać nowych klientów, a w części będzie oznaczała, że zwiększymy sprzedaż do dotychczasowych klientów. Więc rezultaty muszą być przełożone na cele sprzedażowe w kilku kluczowych obszarach. No i te cele sprzedażowe nie zrealizują się same przez się. Czyli jak powiedzieliśmy sobie tak, że chcemy sprzedać więcej nowych produktów do nowych klientów, ale nigdy nie spotykamy się z nowymi klientami, nie, nasz marketing albo nasza sprzedaż nie generują nowych szans sprzedażowych, w związku z tym nie ma wizyt do tych potencjalnych nowych klientów z nowymi produktami, to to się nie stanie magicznie. Nie możemy zakładać, że handlowcy sami z siebie będą w stanie to zrobić. Więc proces planowania zawsze zaczyna się od rezultatów, definiowanie celów, a następnie przechodzimy do aktywności. Natomiast kaskada realizacji musi koncentrować się na czym? Na aktywnościach. To znaczy menedżer sprzedaży musi monitorować, czy handlowcy odbyli odpowiednią liczbę kontaktów sprzedażowych, z iloma klientami rozmawiali, e, jacy to byli klienci, czy ofertowali te produkty, które chcemy, aby, e, aby ofertowali. Jeśli handlowcy na przykład chcą rozwinąć sprzedaż do dotychczasowych klientów, na przykład klientów strategicznych, to czy stworzyli plany rozwoju tych klientów. Jeśli oni tych planów nie stworzyli, nie ma tam koncepcji rozwoju tego konkretnego klienta, dużego klienta, no to też to stanie się magicznie. Czyli ten menedżer sprzedaży musi dostarczyć pewnej formatki, schematu, nauczyć kompetencji, ale potem musi obserwować, czy jeśli handlowiec miał pięć, pięciu kluczowych klientów, miał zrobić pięć planów rozwoju tych klientów, ale nie zrobił żadnego z nich, no to magicznie sprzedaż do tych klientów nie, nie wzrośnie. W związku z tym bieżące zarządzanie sprzedażą to jest zawsze zarządzanie aktywnościami. Czyli jeśli handlowcy robią to, co mieli robić, to prawdopodobnie cele będą zrealizowane. Być może będzie tak, że okaże się w trakcie, że pewne aktywności nie są produktywne. Na przykład y, ofertujemy nowych klientów, ale nie chcą kupować. Próbujemy zmieniać ofertę, ale nic to nie, nie daje. W związku z tym być może powinniśmy zmodyfikować cele i szukać naszych szans gdzie indziej. Czyli zaczynamy wysyłać jakieś sygnały do organizacji, że być może nasza strategia sprzedażowa nie do końca jest właściwa. W związku z tym może i trzeba zmodyfikować tą strategię, a może strategię całej organizacji. Czyli jeśli chcecie traktować proces ustalania celów nie jako proces magiczny, ale jako proces naukowy, sformalizowany, gdzie mamy bardzo konkretne narzędzia, kroki, które prowadzą do szybkiej oceny i możliwości osiągania rzeczywistych celów, ale także ich modyfikacji w trakcie, to polecam Państwu bardzo gorąco Nasz program, który jest dedykowany dla potrzeb liniowych menedżerów sprzedaży, ICAN Sales Management Program. To jest program uszyty między innymi pod kątem tych wyzwań związanych z ustalaniem celów i ich realizacją, bo wiemy, że to jest podstawowa, fundamentalna bolączka zespołów sprzedażowych. W związku z tym zapraszam Państwa serdecznie do pobrania broszury programu, a jeśli chcecie zorientować się bardziej, w jakim stopniu program pasuje do Waszych potrzeb, to zapraszam do wejścia na naszą stronę i zrobienia testu czy ankiety, która pozwoli Wam ocenić, w jakim stopniu program może pomóc Wam rozwijać Waszych liniowych menedżerów sprzedaży. Zapraszam serdecznie.